Moje Polskie Radio kropka P L.
Augustowskie noce nad brzegami drzemiące, noce parne, gorące, osłonięte przez mgły. Augustowskie noce zatopione w jeziorach, niepoznane do wczoraj, odnalazły dziś mnie. Ty przechowasz tę muszelkę znalezioną nad Wigrami. Długo szumieć będzie jeszcze ożywiona wspomnieniami. Kolorowy sierpień naszym żaglem opięty pozostanie w pamięci przez długie dni. Cisza brzegami przejdzie, słowa poniesie wiatr. Necka wspomnienie zblednie, w inny wsłuchany szkwał. Kiedyś tu zbłądzisz znowu w jezior labirynt sam. Tylko zostaną z tobą tak bardzo bliskie nam augustowskie noce, nad brzegami drzemiące, noce parne, gorące, osłonięte przez mgłę. Augustowskie noce, zatopione w jeziorach i księżycem srebrzone, fale krutnie i zle. Ty odnajdziesz znów muszelkę gdzieś w sitowiu nad Wigrami. Może szumieć będzie jeszcze ożywiona wspomnieniami. Kolorowy sierpień owcym żaglem opięty obok ciebie tak przejdzie, jak chłodny widz.